Pokażemy sobie tutaj, jak dodawać oczka. To są oczka, które są dodawane z nitki poprzecznej i na przykład takie oczka dodaje się bardzo często przy robieniu raglanu, przy robieniu swetra raglanowego. Po prostu dodaje się w czterech miejscach, gdzie się zwiększa obwód pomiędzy rękawem a korpusem. I można tylko dodawać oczko w jeden sposób, ale można dodawać w ten sposób, że te oczka są symetrycznie dodawane z prawej i z lewej strony. Po prostu ta nitka tutaj tego oczka dodawanego jest symetrycznie, że z tej strony kieruje się w prawą stronę i jest na wierzchu, i z lewej strony ta nitka, która kieruje się w lewą stronę, jest na wierzchu. I w angielskim tłumaczeniu to jest make one right z prawej strony i make one left. Ja nazywam to oczko dodane prawe i oczko dodane lewe. Oczko dodane z prawej strony i oczko dodane z lewej strony. I jak teraz oczko dodajemy? Takie oczko z nitki poprzecznej, oczko dodane prawe z prawej strony. Załapujemy tą nitkę poprzeczną w tym miejscu, w którym mamy dodać oczko, czyli jest to nitka z poprzedniego rzędu. Jeszcze tutaj pokażę, tu po prostu przerabiam oczka, dojeżdżam do miejsca, w którym ma być to oczko dodane i łapię tą nitkę, która jest pomiędzy oczkami w poprzednim rzędzie. I żeby zrobić oczko prawe, oczko dodane prawe, narzucamy w ten sposób. Od tyłu zakładamy nitkę na lewy drut, tak żeby nitka przednia była z lewej strony drutu. I wtedy podłapujemy tą nitkę w ten sposób, żeby przerobić oczko jako skrzyżowane. Załapujemy tą nitkę, która jest z kłębka, przeciągamy ją i tutaj widzimy, że tu się oczko krzyżuje i ta nitka, która jest na wierzchu, idzie w prawą stronę. I tak powstaje oczko prawe, oczko dodane prawe, oczko dodane z prawej strony. Potem sobie przerabiam te oczka, które to są takie centralne oczka.
Bardzo często są takie oczka w swetrze raglanowym. I teraz z tej strony dodamy oczko dodane lewe, oczko dodane z lewej strony. Tutaj też podłapujemy tą nitkę, która jest pomiędzy oczkami w poprzednim rzędzie, z tym, że tą nitkę zakładamy w ten sposób na lewy drut. Jakby ten drut od przodu jest zakładany, od przodu tego oczka, które ma powstać. I wtedy załapujemy nitkę z tyłu, nitkę tylną tego oczka, tak żeby powstało oczko skrzyżowane. I wtedy widzimy, że ta nitka, która jest na wierzchu tego krzyżowania, kieruje się w lewą stronę. I w ten sposób powstają dwa oczka symetryczne. Ja jeszcze pokażę w rzędzie następnym. Ja tu mam przygotowane właśnie takie dodawanie oczek. Bardzo ładnie to widać, że tutaj są oczka dodawane. Pokażę w następnym rzędzie za chwilkę. Dojeżdżamy ponownie do tego miejsca, w którym będziemy dodawać oczko z nitki poprzecznej. I z tej strony tych oczek prowadzących dodajemy oczko dodane prawe, czyli oczko dodane z prawej strony. Łapiemy tą nitkę z poprzedniego rzędu, tą nitkę poprzeczną, która jest pomiędzy oczkami i zakładamy tą nitkę na lewy drut w ten sposób, że zakładamy ją jakby narzucamy, żeby drut wchodził w oczko od tyłu. Tak to wygląda. I wtedy przerabiamy tak, żeby oczko było skrzyżowane, czyli łapiemy za nitkę przednią i powstaje nam oczko. I to oczko jest oczkiem dodanym prawym. Ja jeszcze raz Wam pokażę. Podbieramy drutem, nakładamy na lewy drut lub możemy od razu założyć na lewy drut, podbierając lewym drutem tą nitkę. Zahaczamy po prostu lewym drutem i mamy tą nitkę podebraną i przerabiamy ją za przednią nitkę i mamy oczko prawe. Jeszcze raz powtarzam, że zakładamy oczko tak, żeby przerobić oczko za przednią nitkę, tak żeby oczko było skrzyżowane.
Oczko dodane lewe, czyli oczko dodane z lewej strony, też podbieramy tą nitkę pomiędzy oczkami, ale zakładamy tak, że drut kierujemy jakby z przodu tego oczka i wtedy łapiemy za tylną nitkę, żeby oczko było skrzyżowane. Oczywiście możemy podebrać prawym drutem od razu tą nitkę w ten sposób i przerabiamy za tylną nitkę, żeby wyszło nam oczko lewe. Czyli oczko prawe, oczko dodane prawe załapujemy za przednią nitkę, żeby wyszło skrzyżowane, a oczko dodane lewe załapujemy za tylną nitkę, żeby wyszło skrzyżowane. I w ten sposób mamy oczka dodane lewe i oczka dodane prawe. To jest w języku angielskim to jest make one right, make one left. Jeśli mamy podane tylko, że dodajemy jedno oczko, dodajemy oczko z nitki poprzecznej. Wtedy nie ma znaczenia, czy dodajemy oczko prawe, czy dodajemy oczko lewe. Dodajemy to oczko, które po prostu uważamy, że nam łatwiej wychodzi, że jest dla nas łatwiejsze. A jeśli mamy podane oczko dodane prawe, oczko dodane lewe, dodajemy wtedy oczka właśnie w ten sposób. Tak to wygląda. Bardzo ładnie widać te oczka dodane. Najczęściej używamy takiego dodawania w swetrach raglanowych. Dziękuję bardzo.